Czy zauważyłeś, że spędzasz więcej czasu patrząc w telefon, niż prowadząc prawdziwe rozmowy z ludźmi, których kochasz? Gdyby Nietzsche żył dzisiaj, toczyłby zaciekłą walkę z Google i Facebookiem. Wyjaśnię ci dlaczego. Te platformy stworzyły najpotężniejszą maszynę do rozpraszania uwagi w historii ludzkości, a większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że stracili coś cenniejszego niż pieniądze, swoją wolę mocy. Wiem, jak frustrujące jest uczucie, że twoja uwaga jest stale porywana, że spędzasz godziny na bezmyślnym przewijaniu, podczas gdy twoje prawdziwe życie czeka. W tym filmie pokażę ci trzy specyficzne zasady nietzscheańskie, które przekształcą twoją relację z technologią, używając narzędzi, które możesz zastosować natychmiast. Przejdziesz od cyfrowego niewolnika do cyfrowego mistrza dzięki najbardziej rewolucyjnej mądrości filozofii zachodniej. Jako wieloletni badacz filozofii Nietzschego odkryłem, że jego koncepcje woli mocy, wiecznego powrotu i Übermenscha stanowią doskonałe narzędzia w konfrontacji ze współczesną ekonomią uwagi. Przyjrzyjmy się teraz, jak ta odwieczna mądrość stosuje się do twoich codziennych cyfrowych decyzji. Zanim przejdziemy do trzech zasad, musisz zrozumieć pułapkę, w jaką wszyscy wpadliśmy. Nietzsche przewidział dokładnie to, gdy mówił o pasywnym nihilizmie, ludzkiej skłonności do poszukiwania ucieczki i rozrywki zamiast nadawania sensu życiu. Media społecznościowe przekształciły to w doskonałą naukę. Większość ludzi wierzy, że się informuje. Każde przewinięcie, każde polubienie, każde powiadomienie zostało zaprojektowane, aby utrzymać cię w stanie pasywnego nihilizmu, w którym konsumujesz zamiast tworzyć, reagujesz zamiast działać. Nietzsche przewidział tę moralną słabość, która rozprzestrzeni się jak epidemia. Intro end. Intro end. Aby wygrać tę cyfrową bitwę, Nietzsche oferuje nam dokładnie trzy filozoficzne narzędzia, które zmienią twój związek z technologią. Każde z tych narzędzi atakuje inny aspekt twojej cyfrowej niewoli. Pierwsze rozbrajają twoją potrzebę zewnętrznej walidacji, drugie daje ci niezłomne kryteria dla każdej decyzji, a trzecie całkowicie zmienia twoją cyfrową tożsamość. Ale oto to, co cię zaskoczy.
Ponieważ te trzy nietzscheańskie narzędzia to nie tylko abstrakcyjna teoria filozoficzna. To precyzyjne narzędzia psychologiczne, które wielcy liderzy technologiczni już potajemnie wykorzystują. Pierwsze z tych narzędzi jest prawdopodobnie najbardziej fundamentalne, ponieważ atakuje psychologiczny korzeń wszelkiej cyfrowej uzależnienia. Zasada numer 1. Praktykuj moralność cyfrowego mistrza. Nietzsche podzielił ludzkość na dwa typy: moralność mistrza i moralność niewolnika. Niewolnicy moralni żyją dla zewnętrznej walidacji, dla tego, co inni o nich myślą. Mistrzowie moralni tworzą swoje własne wartości i żyją zgodnie ze swoimi wewnętrznymi standardami. Media społecznościowe zostały specjalnie zaprojektowane, aby aktywować moralność niewolnika w twoim mózgu. Za każdym razem, gdy publikujesz coś oczekując polubień, za każdym razem, gdy czujesz się źle, bo inni mają więcej obserwujących, za każdym razem, gdy zmieniasz swoją opinię, żeby dopasować się do wirusowego trendu chwili, działasz z mentalności niewolnika. Nietzscheańska koncepcja resentymentu jest tutaj kluczowa. To ta gorycz, którą odczuwasz wobec tych, którzy wydają się mieć lepsze życie w internecie, ta ciągła potrzeba okazywania cnoty, aby czuć się moralnie wyższym. To trucizna, którą media społecznościowe wstrzykują bezpośrednio w twój system nerwowy. Badania z 2025 roku na temat ciągłej częściowej uwagi potwierdzają to, co Nietzsche już wiedział. Gdy żyjesz dla zewnętrznej walidacji, twoja zdolność do głębokiej koncentracji ulega fragmentacji. Stajesz się niewolnikiem algorytmów zaprojektowanych do przechwytywania i monetyzowania każdej sekundy twojej świadomości. Ale oto najbardziej porażające odkrycie Nietzschego sprzed ponad wieku. Czekaj, zanim ujawnię ci tę przepowiednię, która cię zaskoczy, musisz zrobić coś, co może być niewygodne, ale absolutnie odkrywcze. Zatrzymaj na chwilę to wideo i przejrzyj swoje ostatnie 5 postów. Zapytaj siebie szczerze, czy projektujesz siłę czy słabość? Czy tworzysz wartość, czy żebrasz o walidację? Czy twoje posty pokazują moralność pana, czy niewolnika? Ta samoocena jest bolesna, ale konieczna.
Cyfrowi mistrzowie tworzą treści, które odzwierciedlają ich autentyczne wartości, a nie to, co ich zdaniem inni chcą zobaczyć. Publikują, gdy mają coś wartościowego do przekazania, a nie z kompulsywnego impulsu. Ale rozpoznanie tych wzorców mentalności niewolniczej to tylko pierwszy krok ku prawdziwej cyfrowej wolności. Teraz, gdy rozumiesz, jak działają mistrzowie w porównaniu z cyfrowymi niewolnikami, potrzebujesz praktycznego narzędzia, które pozwoli ci oceniać każdą cyfrową decyzję w czasie rzeczywistym. To, co teraz nastąpi, da ci narzędzie tak potężne, że dosłownie zmieni każdą cyfrową decyzję, którą podejmiesz w ciągu najbliższych 5 minut. W tym miejscu druga nietzscheańska zasada staje się kluczowa. Zasada numer 2. Zastosuj filtr wiecznego powrotu. To prawdopodobnie najpotężniejsza idea Nietzschego i najbardziej praktyczna dla życia cyfrowego. Wieczny powrót pyta cię, czy byłbyś gotów powtarzać każdą chwilę swojego życia dokładnie taką, jaka jest, nieskończoną ilość razy? Teraz przenieśmy to do świata cyfrowego. Czy chciałbyś powtarzać każde przewijanie przez całą wieczność? Każdy film, który oglądasz, każdy post, który czytasz, każdą godzinę spędzoną na aplikacjach, czy powtarzałbyś je w nieskończoność bez końca? To pytanie trafia cię prosto w serce, ponieważ natychmiast znasz odpowiedź. Większość twojego czasu cyfrowego nie przechodzi testu wiecznego powrotu. To czas, którego nie potwierdzasz, którego nie wybrałbyś do ponownego przeżycia. Nietzsche nazwał to amor fati, kochać swój los całkowicie, akceptować i potwierdzać każdy moment swojego istnienia. Gdy zastosowujesz amor fati do swoich cyfrowych wyborów, wszystko się zmienia. Nie możesz już usprawiedliwiać straconego czasu jako relaksu czy odpoczynku. Zatrzymaj się na chwilę. To, co właśnie przeczytałeś, prawdopodobnie zmusiło cię do konfrontacji z sobą bardziej niż się spodziewałeś. I w porządku jest czuć się niekomfortowo. Ponieważ Nietzsche stworzył tę ideę właśnie po to, żeby wprowadzać niepokój. Cyfrowy minimalizm roku 2025 przyjął tę zasadę nieświadomie. Badania pokazują, że ludzie, którzy świadomie oceniają każdą cyfrową decyzję, stosując zasady afirmacji życia, zgłaszają 60% mniej lęku i 40% więcej osobistej satysfakcji. Zastosujmy ten test właśnie teraz. Weź swój telefon i przejrzyj aplikacje, których używasz najczęściej.
Dla każdej z nich zadaj sobie pytanie, gdybym miał korzystać z tej aplikacji dokładnie w ten sam sposób przez całą wieczność, czy nadal bym to robił? Jeśli odpowiedź brzmi nie, masz decyzję do podjęcia. Decyzje cyfrowe, które wspierają życie, łączą cię z twoim celem, poszerzają twoją wiedzę, wzmacniają twoje prawdziwe relacje lub przyczyniają się do realizacji twoich celów. Decyzje, które są szkodliwe dla życia, uśpiają cię, rozpraszają, sprawiają, że czujesz się pusty po tym doświadczeniu. Ale oto ta część, która zmieni wszystko na zawsze. Ponieważ opanowanie tych dwóch zasad to dosłownie tylko podstawowe szkolenie. Zasada wiecznego powrotu pokazuje ci, jakie decyzje podejmować, ale posiadanie doskonałych kryteriów oceny nie wystarczy, jeśli twoja fundamentalna tożsamość nadal pozostaje tożsamością biernego konsumenta. Aby naprawdę opanować świat cyfrowy, potrzebujesz czegoś bardziej rewolucyjnego niż dobre kryteria selekcji. Potrzebujesz całkowitej transformacji tego, kim jesteś w przestrzeni cyfrowej. To, co nadchodzi, oddzieli prawdziwych mistrzów cyfrowych od tych, którzy tylko udają, że nimi są. To prowadzi nas do ostatniej i najpotężniejszej zasady. Zasada numer 3. Rozwijaj reakcję nadczłowieka na cyfrowe przytłoczenie. Übermensch to nie nadczłowiek w sensie posiadania specjalnych mocy. To ktoś, kto przekroczył ograniczenia myślowe swojej epoki i tworzy nowe wartości dla nowej rzeczywistości. W naszym przypadku oznacza to stworzenie zupełnie nowej relacji z technologią. Większość ludzi jest zdominowana przez technologię. Übermensch dominuje technologię. Różnica leży w intencjonalności i świadomej autostylizacji. Pomyśl o tym tak, czy twój smartfon to twój drugi mózg, czy źródło rozproszenia? Czy twoje aplikacje są zgodne z wizją twojego przyszłego ja, czy są zaprojektowane, aby utrzymać cię w pętli natychmiastowej gratyfikacji? Badania z 2025 roku na temat integracji drugiego mózgu pokazują, że osoby świadomie wykorzystujące technologię jako rozszerzenie swojej kreatywności i inteligencji doświadczają większego poczucia celu i mniejszego zmęczenia umysłowego. To dokładnie to, co Nietzsche miał na myśli, mówiąc o autostylizacji.
Cyfrowy Übermensch nie odrzuca technologii. Całkowicie ją przekształca w narzędzie, aby służyła jego osobistej wizji. Każda aplikacja, każde powiadomienie, każdy moment korzystania z technologii cyfrowych jest zgodny z jego świadomie stworzonymi wartościami. Oto kompletny system, który na zawsze zmieni twoje cyfrowe życie. Ale zanim ujawnię go w pełni, musisz zrozumieć, dlaczego 97% ludzi przy tym zawodzi. Oto kompletny system, który na zawsze zmieni twoje cyfrowe życie. Ale zanim ujawnię go w pełni, musisz zrozumieć, dlaczego 97% ludzi przy tym zawodzi. Po pierwsze, robisz bezlitosny audyt. Czy każde cyfrowe narzędzie przybliża mnie do tego, kim naprawdę jestem, czy oddala? Po drugie, eliminujesz wszystko, co nie przechodzi testu wiecznego powrotu. Po trzecie, aktywnie projektujesz swoje cyfrowe środowisko, aby wzmocnić swoją kreatywność i cel. Tymczasowe detoksy cyfrowe są dla początkujących. Nadczłowiek tworzy trwały system cyfrowy, którego nie da się nadużyć, ponieważ każdy element jest świadomie wybrany i zgodny z jego najgłębszymi wartościami. Twój telefon powinien się czuć jak przedłużenie twojego kreatywnego umysłu, a nie jak maszyna do uzależnienia. Twoje media społecznościowe powinny być narzędziami do prawdziwego połączenia i rozwoju intelektualnego, a nie teatrami walidacji i porównań. Teraz, gdy zobaczyłeś te trzy zasady nietzscheańskie osobno, nadszedł czas, aby zrozumieć coś kluczowego. To nie są odizolowane techniki, które możesz stosować niezależnie. To zintegrowany system filozoficzny, który wzajemnie się wzmacnia, tworząc coś potężniejszego niż suma jego części. To są te trzy dokładne narzędzia nietzscheańskie, które obiecałem na początku. Ale aby naprawdę uwolniły twój potencjał cyfrowy, musisz zobaczyć coś, co bardzo niewiele osób rozumie na temat tego, jak się łączą. Zobaczmy, jak te trzy zasady tworzą kompletny system cyfrowej suwerenności. Zasada pierwsza uczy cię chronić swoją uwagę jako najcenniejszy zasób, działając z moralnością mistrza, zamiast szukania ciągłej walidacji jak cyfrowy niewolnik. Zasada druga daje ci filtr wiecznego powrotu do oceny każdej cyfrowej decyzji. Czy to jest coś, co wybrałbyś powtarzać na zawsze? Jeśli nie, wyeliminuj to. Zasada trzecia wynosi cię na poziom nadczłowieka, gdzie tworzysz swoje własne wartości technologiczne, zamiast biernie konsumować wartości innych.
Razem te trzy zasady tworzą cyfrową suwerenność. Zdolność istnienia w cyfrowym świecie bez bycia przez niego kontrolowanym. Twoja uwaga ponownie należy do ciebie. Twój czas ponownie należy do ciebie. Twoje życie ponownie należy do ciebie. Ta cyfrowa suwerenność to nie tylko piękna koncepcja na Instagram Stories. To prawdziwa moc, którą możesz budować zaczynając właśnie teraz. Twoja następna cyfrowa decyzja to idealna okazja, aby stać się mistrzem swojego technologicznego przeznaczenia. Zanim dotkniesz jakiejkolwiek aplikacji w ciągu najbliższych 24 godzin, zrób 3-sekundową pauzę i zapytaj siebie. Czy to jest coś, co wybrałby mój wyższy ja, mój wewnętrzny Übermensch? Czy przeszłoby to test wiecznego powrotu? Ten mikromoment świadomości to miejsce, gdzie zaczyna się twoja prawdziwa transformacja. Jeśli te trzy nietzscheańskie zasady do ciebie przemówiły, potrzebuję, żebyś zrobił jedną kluczową rzecz teraz. Skomentuj, jaki jest twój największy problem z cyfrowym rozproszeniem i jak konkretnie zastosujesz zasadę wiecznego powrotu w swojej następnej technologicznej decyzji. Twój komentarz nie tylko pomaga mi tworzyć lepsze treści, to twój pierwszy akt cyfrowej suwerenności. A jeśli chcesz odkryć, jak Nietzsche zaprojektowałby smartfon, aby tworzyć użytkowników Übermensch, subskrybuj, bo w przyszłym tygodniu zbadamy trzy rewolucyjne funkcje, które by uwzględnił, aby przekształcić zwykłych użytkowników w cyfrowych mistrzów. Te trzy nietzscheańskie zasady to nie tylko koncepcje filozoficzne, to narzędzia cyfrowego wyzwolenia, które udowodniły, że potrafią transformować życia. Nauczyłeś się chronić swoją uwagę jako najcenniejszy zasób, jaki posiadasz, oceniać każdą cyfrową decyzję przez wieczny filtr, który oddziela to, co potwierdza życie, od tego, co je degraduje, i stać się architektem własnej technologicznej suwerenności. Przyszłość należy do tych, którzy potrafią myśleć głęboko w świecie, który spiskuje przeciwko głębokiemu myśleniu. Dzięki tym trzem nietzscheańskim zasadom dołączasz do tej cyfrowej elity, która odzyskała swoją siłę uwagi, a wraz z nią wolę mocy nad własnym przeznaczeniem.